Pomiędzy nami a Bogiem wznoszą się trzy oddzielające nas mury. Pierwszy mur wynika z tego, że Bóg jest duchem, a my jesteśmy cieleśni. Zatem próba poznania Boga to jest tak, jakby mrówka chciała zrozumieć słonia. Trudno nam nawet Boga do czegoś porównać, gdyż On wymyka się wszelkim pomiarom. Bóg nie mieści się w żadnym obrazie. Drugi mur wynika z tego, że my jesteśmy grzeszni, a On jest święty. On jest tak inny, że Pismo Święte mówi o nim kadosz. Jest zupełnie inny, niż człowiek jest w stanie sobie to pomyśleć, wyobrazić. Więc skoro On jest święty, a my jesteśmy grzeszni, to dotknięcie Boga przez nas jest niemożliwe. I w końcu trzeci mur to jest mur śmierci. Żaden człowiek o własnych siłach nie jest w stanie przerwać zasłony, która oddziela go od nieśmiertelności. No gdyby ktoś chciał to, tego dokonać o własnych siłach, to jest tak absurdalne, jakby teraz wyjść przed kościół i próbować doskoczyć do księżyca. I Bóg, schodząc na ziemię, sprawia, że ludzka natura i Boża natura jednoczą się w osobie Jezusa. W ten sposób pierwszy mur zostaje zburzony. Boga już możemy poznać, poznając Jezusa. Daleki Bóg staje się bliski, staje się Emanuelem, czyli Bogiem z nami. Następnie na krzyżu zostaje zburzony drugi mur. Jezus bierze na siebie nasze grzechy, abyśmy mogli być święci, mogli zjednoczyć się z Bogiem. Do tej pory wystarczy sobie zobaczyć Stary Testament, kiedy wszystkie trzy mury jeszcze były wzniesione. Do tej pory Boga nie można było dotknąć, ponieważ On jest czystą świętością. Nie da się polecieć na słońce i przeżyć. Pismo Święte, kiedy opisuje aniołów, czyli tych, którzy są najbliżsi Bogu, mówi, że to są serafini, co po hebrajsku oznacza ci, którzy płoną. W Księdze Kapłańskiej nawet możemy usłyszeć historię o synach Aarona, którzy chcieli się zbliżyć do Boga, bo mieli w sobie taką tęsknotę, ale byli nieczyści. I wtedy przyszedł na nich ogień i pochłonął ich. Bóg jest tak inny. Więc jeżeli jest w nas ciemność grzechu, to spotkanie z Bogiem nas spali.
Nie bez powodu Maryja musiała być wolna od najmniejszej skazy grzechu, musiała być doskonale czysta, gdyż inaczej dotknięcie Boga by ją spaliło. A wiemy, że ona nosiła w sobie Jezusa dziewięć miesięcy. Nosiła w sobie ogień. Dzięki Jezusowi możemy być wolni. W ostatnich dniach spowiadaliśmy z braćmi tak prawie czasem po szesnaście godzin dziennie, ale to tylko pokazuje, że wszyscy chcemy być wolni. Że nie chcemy, aby grzech oddzielał nas od źródła świętości, oddzielał nas od Boga. Chcemy być wolni od zła. Jan Tauler powiedział, że tysiąc grzechów oddanych Bogu przyniesie nam wolność, ale jeden grzech zatrzymany dla siebie nas zniszczy. Od kiedy dokonała się tajemnica wcielenia, to każdego dnia możemy żyć w przyjaźni z Bogiem. Gdyby Pan Jezus nie przyszedł, byłoby to niemożliwe. Zresztą bardzo ciekawie jest porównać Stary Testament do tego, co się wydarzyło w Nowym Testamencie poprzez wcielenie. Bo w Starym Testamencie widzimy, że człowiek jako taki nie jest, nie może się modlić. Człowiek potrzebuje pośredników. Wiemy, że to Bóg upoważniał i powoływał tych, którzy mogą się do Niego modlić. W Starym Testamencie były dwa rodzaje takiego powołania. <clears throat> Było powołanie kapłańskie i prorocze. Aaron i jego ród są powołani jako kapłani. I oprócz tego są prorocy, czyli wyznaczeni przez bezpośrednie namaszczenie Ducha Świętego. I oni są upoważnieni do rozmowy z Bogiem. Kiedy człowiek chciał przyjść do Pana Boga, musiał znaleźć pośrednika. I z jednej strony widzimy ogromną tęsknotę w człowieku, aby do Boga mówić Ojcze, aby móc do Niego przyjść. Tak zostaliśmy stworzeni. A jednocześnie jest jakaś niepokonana zasłona w postaci grzechu czy śmierci, które nas oddzielają od Boga. Żaden człowiek nie jest sam odpuścić w stanie sobie grzechów. Po narodzeniu Jezusa sytuacja się zmienia. Wszyscy ci, którzy są w Chrystusie, mają prawo się modlić, a nawet powinni, gdyż w ten sposób mogą żyć życiem Boga. Poprzez chrzest zanurzamy się w tego, który jest prorokiem i który jest kapłanem. I możemy mieć kontakt z Bogiem. Możemy co więcej nawet mówić do Niego Ojcze, ponieważ Jezus jest naszym bratem.
Od czasów przyjścia Jezusa na świat modlitwa, która do tej pory była przywilejem tylko dla nielicznych, staje się możliwa dla każdego. Każdy może dotknąć Boga. I na koniec runął także trzeci mur, oddzielający nas od nieśmiertelności. Śmierć nie jest już dla nas ostatnim słowem. Święty Augustyn pisał: czy mógł nam Pan okazać większą łaskę? Swojego jedynego Syna uczynił Synem człowieczym, a synów ludzkich uczynił synami Bożymi. Ojcowie Kościoła nawet powtarzali zdanie, które może się nam wydać no, wstrząsające, że Bóg stał się człowiekiem, żeby człowiek mógł stać się Bogiem. Bo stajemy się tacy jak On, żeby móc na Niego patrzeć. Wraz z przyjściem Jezusa na świat sytuacja wszechświata staje się całkowicie nowa. Teraz to nie człowiek po omacku szuka Boga, ale to Bóg przychodzi, żeby szukać człowieka aż do najgłębszej komunii, aż do możliwości zamieszkania w jego sercu. Pan Jezus burzy wszystkie te trzy mury. Wszystkie te trzy mury, które oddzielają nas od Boga. I dzieje się to bez żadnej naszej zasługi, ale wyłącznie z Jego łaski. To również oznacza, że dla Boga każde życie ma sens. Że nikt z nas nie wziął się na tym świecie przypadkowo. Może było nawet tak, że rodzice nas nie planowali, ale na pewno Pan Bóg nas chciał, bo On kocha nas w sposób absolutnie wyjątkowy. Jezus, Syn Boga, Słowo wcielone, przychodzi na świat i zniszczył trzy oddzielające nas mury. Już nie musimy żyć w ciemności, ponieważ możemy Boga poznać, ponieważ możemy żyć Jego życiem. Co więcej, możemy być święci, tak święci, jak Bóg jest święty. A mając w sobie Jezusa, stajemy się najbardziej wolni z wolnych, gdyż Jego mocą pokonujemy nawet śmierć. Można powiedzieć, że mając w sobie Jezusa, mamy w sobie wszystko, a nie mając Jego, nie mamy nic.